Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zainstalować scenerię do zawodów, które odbędą się u nas w Poland Airways, czyli w wirtualnej sieci pilotów. Jak widzicie, zawody w lata-, lataniu precyzyjnym, na celność i lądowanie. Możemy sobie wziąć tutaj, tu mamy wszystkie, e, które potrzebujemy informacje, po, po prostu są tutaj umieszczone. Zasady, e, ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. E, co najważniejsze jest, musimy pobrać specjalną scenerię do zawodów, czyli klikamy sobie tutaj, e, pobieramy scenerię. Ja Wam pokażę. Wchodzimy tutaj, e, klikamy pobierz, otwiera nam się okno, e, tak, że nie może przeskanować pomimo, pobierz pomimo to i no zaczyna nam się tutaj sceneria pobierać. Ok, ja już mam ją pobraną, także wchodzimy teraz na, mm, na tą scenerię, wypakowujemy tą scenerię. Dobra, sceneria nam się wypakowała. Jednej rzeczy nie powiedziałem Wam, ale myślę, że na filmiku będzie widać, na jaką stronę musimy wejść. E, na, e, jak widzicie, na poland airways kropka p l. Dokładnie. Dobra. E, wypakowała nam się tutaj sceneria. Musimy wejść w tą scenerię. I tak, tak jak widzicie, to dodajemy w Effects, czyli tutaj zaznaczamy, dodajemy kopiuj, kopiuj. Wchodzimy do naszego symulatora, czy to będzie Prepar trzy D, czy to będzie F S X, nie ma znaczenia. Co prawda na zawodach będziemy musieli korzystać, e, z F S X-a, dlatego że będzie to, e, organizowane na naszym serwerze. Ok, dobra, wchodzimy sobie tutaj w nasz symulator i w F X poproszę tutaj i dodajemy wklej i dodajemy te efekty. Dobra, e, wracamy z powrotem do naszego, e, folderu i dodajemy zawody, czyli zaznaczamy, e, znaczy kopiujemy ten folder i ten folder musimy wrzucić, e, wrzucić też wejść tutaj w, w naszym symulatora, tam gdzie mamy zainstalowanego, i tu musimy dodać add on scenery. Tak jak widzicie, add on scenery dajemy i wklejamy tutaj. I musimy dodać ten, e, dodać tą scenerię, mm, tutaj do tego folderu.
Czekamy, aż tutaj nam się to skopiuje i zaraz Wam pokażę dalej, co trzeba zrobić. Ostatnim praktycznie już można powiedzieć e, zadaniem, które musimy zrobić, żeby nam działała ta e, sceneria, to będziemy musieli ją dodać w symulatorze. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ok, ona nam się dodała. E, popatrzcie, w symulatorze mam w tej chwili niedodaną tą scenerię. Jak widzicie, jest standardowa sceneria, nic tutaj nie widać. Wchodzimy w World i scenery Library. I dodamy add area i musimy ją wskazać po prostu, gdzie ją mamy zainstalowaną, znaczy gdzie mamy ją skopiowaną, czyli mamy, wchodzimy do, do naszego symulatora, dokładnie tam, gdzie mamy zainstalowanego add scenery i tutaj musimy wskazać e, zawody, ok, zawody część pierwsza, ok. I tu już mamy dodane i teraz jak damy OK, powinno nam tutaj wygenerować nam, widzicie, building data new scenery file processing might take five moments. Musimy poczekać, aż nam zbuduje jakby nową bazę tych naszych scenerii i powinna już ta sceneria nam tutaj zadziałać. Zaraz zobaczymy, jak ona tutaj wygląda. Po wczytaniu oczywiście i zbudowaniu tej bazy danych tych naszych lotnisk, naszych scenerii. Cała sceneria. Zobaczmy, czy sceneria się nam tutaj załadowała, bo coś chyba nie bardzo. Nie, jest załadowane, jest załadowana. Jak widzicie, są, są te właśnie tutaj słupeczki, których nie było wcześniej. I tak właśnie zainstalowaliśmy naszą teksturę do zawodów części pierwszej. I zapraszam wszystkich właśnie do... E, będzie też nadawany live, także zapraszamy na wszystkie informacje, które chcecie uzyskać na stronę poland airways kropka p l. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć, siemka, na razie.